Jak z następnym dniem, co kiedy będzie i y, czy są jakieś zmiany. Natomiast śniadania są od godziny siódmej do godziny dziewiątej. Y, przepraszam, do dziesiątej. Śniadania od siódmej do dziesiątej. I Państwo przychodzicie sobie o dowolnej porze. Jest bufet, jest automat kawa, herbata, woda yy, gorąca, czy tam herbaty są obok wystawione. Yy, no i macie na stołach wyłożone różne y, produkty. Generalnie śniadanie jakby codziennie jest takie samo, ale wiadomo, tych możliwości tam jest kilka, także można zawsze sobie coś wybrać. A obiad o kolacji każdy dzień będzie coś innego. I teraz Państwa uczulam na to, bo yy, w tym hotelu było bardzo dużo problemów yy, z turystami, którzy wynosili jedzenie ze stołówki. I przestrzegam Was przed tym, żeby nie było niemiłych sytuacji i nie wolno nic wynosić yy, z restauracji, ze śniadania. Jeżeli jest na obiad, obiad kolację deser, na przykład jabłko czy jogurt, to można wynieść. Natomiast ze śniadania nic nie wolno wynieść. I nie wolno przychodzić na posiłki z torbami, z torbami, torebkami i tak dalej. Nic nie przynosimy, schodzimy po prostu bez niczego.
Aha, bez tej torebki.
Tak. Przestrzegam Państwa, żebyście wiedzieli, że taka w tym hotelu obowiązuje zasada, żeby później nie było pretensji, że niemiłych sytuacji i tak dalej. Yy, bo później są takie sytuacje, że na przykład jedni wyniosą